Patrzcie. Rany Julek. W ogóle to dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. No nie ciągnij, chłopie, nie ciągnij. Tydzień czasu. Tyle mnie tutaj nie było. Tak się zazieleniło, że aż ciężko uwierzyć, jak przez tydzień czasu się zmienił krajobraz. W ogóle trawa jaka długa. Nie, Ori? Kleszczyki będą. <laughs> Nie ciągnij mnie. Nie mogę go spuścić, bo tam jakiś piesek z panem jest. Wolę uniknąć jakichś krzywych akcji. Uff. Chodź, podejdźmy, że no do płota. Sprawdźmy. A! <laughs> Kręcisz mną. Na wszystkie strony, psie. A ja w ogóle w adidaskach na taką super mokrą trawę, bo cały weekend lało. Już czuję, że mam stopy mokre, ale to dopiero początek. Pięknie. No już nawet nie widać naszej górki. Nawet nie widać. Ale mój... O Jezu, jeszcze wlazłam w jakieś te... No, co? Dmuchawce, latawce, wiatr. Daleko coś tam świat. Da, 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 da. Dzień dobry w poniedziałek. Ja zaczynam go w bardzo dobrym humorze, w bardzo dobrym nastroju. Proszę tu na mnie nie tego cić. Także no, idziemy na nasz spacer, wytęskniony zarówno przez psa, jak i przeze mnie. Muszę sobie zrobić teraz reset mojego mózgu po zeszłym tygodniu, bo zeszły tydzień to była po prostu katastrofa, kosmos. Dobra, bo mnie tu po trawach ciągniesz. Idziemy resetować sobie główkę. Ale to zarosło. Nie wiem, czy teraz będzie widać, ale tak się śmieję. Widzicie? Sam merdający <laughs> ogon z trawy. Sam ogon wystaje. To jeszcze nic. Jak on biegnie. <laughs> Hop, hop. Kto tak skacze? Jak zając. Zając jesteś? Czy pies? Pies czy zając? Jest. Chaszcze popachy. Tak urosła trawa. Ciekawe, czy ktoś ją kiedyś tutaj skosi. Halo? Idziemy brykać. Dzisiaj mamy bardzo mało czasu, więc nawet nie wiem, czy uda nam się zrobić naszą regularną godzinkę, ale nic. Szybkim tempem, szybkim krokiem. Dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. Czas na cotygodniową wspólną kawkę. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Uff, powiem Wam, że zeszły tydzień to była dla mnie jedna wielka makabra, <laughs> kosmos, po prostu kosmos. Ale przetrwałam, przetrwałam. Mamy kolejny tydzień, no i co? I pogoda się zepsuła. I to się tak zepsuła, że jest okropnie. Cały zeszły tydzień, kiedy było przepiękne słoneczko, po prostu no pogoda była <sighs> Cudowna. Ja chodziłam na praktyki i powiem Wam tak. Nauczyłam się dużo. Zobaczyłam dużo, poznałam bardzo sympatyczne kobitki tam pracujące, panie pielęgniarki, które widać, że chciały przekazać wiedzę, nie trzymały sekretów. Chodziłam razem z koleżanką i tam wypytywałyśmy je o różne sytuacje, różne rzeczy. Jak wygląda praca na oddziale. Tym razem byłyśmy na internie, na oddziale chorób wewnętrznych i powiem Wam, że to jest bardzo ciężki oddział. I zeszły tydzień naprawdę dał mi w kość bardzo psychicznie i fizycznie. Przyznam szczerze, że przez pierwsze 2 dni, czyli tak, poniedziałek i wtorek, po poniedziałku ja w ogóle wróciłam do domu <laughs> i sobie pomyślałam tak: Boże, kobieto, czy Ty wiesz, na co się piszesz? Czy Ty wiesz, jaki zawód sobie wybrałaś? Czy Ty sobie na pewno poradzisz? Zważywszy na to, że ja jestem bardzo empatyczną osobą. No i mimo, że nikt mi nie wierzy, jestem też nieśmiałą osobą, nieśmiałą i nie jestem taka, może nie tyle, że niekomunikatywna, ale ja muszę tak mieć taką chwilę na rozeznanie się w sytuacji, poczuć się bezpiecznie w nowym środowisku, no i wtedy dopiero jestem bardzo komunikatywna, aż za. No ale potrzebuję tej chwili i tak jak obserwowałam na przykład moją koleżankę, która jest mega komunikatywna, dla mnie na przykład dużym problemem było takie nawiązanie głębszych relacji z pacjentami. Co mam na myśli? Takie bardzo jakby wnikanie w ich strefę prywatności, rozmawianie o ich rodzinach, dolegliwości. Ja raczej jestem takim typowym zadaniowcem, czyli tak, do zrobienia, rozrobienie leków, podanie leków, podanie kroplówki, sprawdzenie, czy pacjent ma wszystko, czego potrzebuje, czy mu niczego nie brakuje, czy z nim jest wszystko ok, czy go nic nie boli. Zadanie, jak jeszcze można mu pomóc, żeby ten jego pobyt był w miarę miły, przyjemny, znośny i takie, wiecie, typowa zadaniówka. Natomiast jak obserwowałam moją koleżankę, ona tak podchodziła do każdego pacjenta bardzo otwarcie, dopytując się o chorobę, szczegóły choroby i wiecie, tak super, mi się to bardzo na przykład u niej podobało. Ja dopiero takie coś mogłam uskutecznić po kilku dniach przebywania z tymi pacjentami, bo jak poszłyśmy na oddział w poniedziałek, no to wiadomo, codziennie widziałyśmy się z tymi samymi pacjentami i dopiero już tak koło środy ja mogłam już z nimi swobodnie rozmawiać, tak jak ze znajomymi. I to samo właśnie widziałam u pielęgniarek, które tam były. One na przykład do panów mówiły tak po imieniu, takim żartem, tak Tak luźno, natomiast ja byłam tak troszeczkę jeszcze wycofana. No ale oczywiście to się zmieniło, wiadomo, tego też idzie się nauczyć. Dla mnie to w ogóle był pierwszy taki szok ze względu na to, że wcześniejsze praktyki tak naprawdę przez to, że była pandemia, COVID i tak dalej, wszystkie nasze praktyki odbywały się do tego, że przychodziłyśmy na kilka godzin, opowiadały nam panie co i jak, ale nie miałyśmy kontaktu takiego bezpośredniego z pacjentami i właśnie to był duży błąd, bo no, tego trzeba się nauczyć, obchodzenia z ludźmi cierpiącymi. No ale już mam to za sobą. I jeszcze ważna kwestia, która po prostu, no, <laughs> nie powiem, że wyrządziła traumę, ale takie poczucie dyskomfortu dużego, to było, słuchajcie, mycie czy przebieranie pampersów panom, czy obcowanie z cewnikiem u panów. Przyznam szczerze, że no ja wiem, że ja jestem stara baba i nie powinny mnie takie rzeczy krępować, nie powinnam czuć dyskomfortu, zwłaszcza że jesteśmy w takiej sytuacji, no że no trzeba, tak? Nikt tego nie robi, że tak powiem, dla przyjemności, no ale są też panowie, którzy no cierpią, <laughs> na pewno cierpią, ale też czerpią przyjemność z takich rzeczy, że no przychodzą pielęgniarki i myją ich. Są też owszem tacy, którzy się bardzo krępują i to jeszcze wtedy też dodatkowo jest taka sytuacja, no <laughs> nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, ale powiem Wam, że pierwsze 2 dni byłam bardzo, bardzo skrępowana, jeżeli chodzi o panów. Natomiast jeżeli chodzi o mycie czy przewijanie pań, to absolutnie nie było z tym problemu. No właśnie tak, jeszcze się nie przymogłam do tego. Jeszcze ten tydzień to było za krótko, żeby ogarnąć panów, ale rozmawiałam z kilkoma pielęgniarkami i one też mówiły, że na początku to jest właśnie taki dyskomfort, natomiast później to już przychodzi taka rutyna i tak naprawdę niczym to się nie różni od mycia czy przewijania pań. Mam nadzieję, że takie coś nadejdzie. Też mnie bardzo przytłoczyło patrzenie na cierpienie niektórych ludzi, patrzenie na pacjentów, którzy byli naprawdę chorzy, patrzenie na pacjentów. Była jedna pacjentka, która była logiczna, natomiast nie potrafiła, ona chyba była po jakimś udarze I nie potrafiła powiedzieć, wydobywała z siebie tylko dziwne dźwięki, nie potrafiła nic ani napisać, ani powiedzieć, więc tak naprawdę jak ja z nią rozmawiałam, to ja musiałam zgadywać, co ona by chciała, ona tylko tymi dziwnymi dźwiękami dawała mi znać, że to jest to, o co mi chodzi. Najgorsze jest to, że ona była totalnie logiczna umysłowo i mi było tak strasznie szkoda, bo musiałam ją też karmić, nie była w stanie sama jeść i może to dla kogoś jest nic, ale dla mnie na przykład to było mega przykre patrzeć na takie coś. Była też pani, taka starsza pani, którą bardzo polubiłam. Ona też jakby no, mnie i koleżankę też polubiła, tam opowiadała nam różne rzeczy. Pod koniec jeszcze nam czekoladę dała, że tak fajnie się nią zajmujemy. I na przykład straszne było usłyszenie diagnozy, jaka jest, a diagnoza była taka, że no już nic się nie da zrobić. To była już starsza pani, która żeby dalej kontynuować swój żywot potrzebowała operacji, natomiast jej stan zdrowia i wiek nie pozwalały na tą operację i tak jak ona usłyszała tą diagnozę w tym samym czasie co ja, bo razem na badania tą panią wzięłyśmy, to powiem Wam, że no tak jakby mi ktoś, jak ja bym tą diagnozę usłyszała, było mi tak przykro, jak przyszłam do domu, jeszcze myślałam o tej pani i myślałam, i myślałam, i myślałam. Wiem, że pracy pielęgniarskiej nie należy zabierać do domu i to jest kolejna rzecz, którą muszę się nauczyć. Także pierwsze dni były naprawdę trudne, naprawdę ciężkie, naprawdę zwątpiłam, czy chcę iść tą drogą, czy chcę faktycznie być pielęgniarką, czy dam sobie radę psychicznie, głównie psychicznie, z tym wszystkim, co tam się dzieje, bo wiadomo, nie jest zawsze pięknie kolorowo. Natomiast już kolejne dni tygodnia były coraz lepsze. Już tych pacjentów znałam, już coraz bardziej poznawałam panie pielęgniarki, które tam pracują. Bardzo mi się fajnie w ogóle z nimi rozmawiało. Dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałam. Na przykład jedna pani pielęgniarka powiedziała, że ona widzi kostuchę. Ona na przykład widzi cień taki, który wchodzi na oddział i ona wie, że w tym momencie, znaczy, że tego dnia ktoś na oddziale odejdzie i to zawsze jej się sprawdza. I jeszcze wiele, wiele, wiele takich przeróżnych, ciekawych historii się dowiedziałam. Natomiast w piątek, jak już był ostatni dzień naszych praktyk, Powiem Wam, że z takim, już miałam tam wszystko obstukane, oblukane, już wiedziałam mniej więcej, jakie leki gdzie leżą, kiedy tą kroplówkę odkręcić, kiedy zakręcić, kiedy podać, no wszystko, jak zastrzyki porobić. I robiłam już te wszystkie zastrzyki, podawanie leków i już wszystko było takie znajome, pacjenci byli znajomi, też w piątek bardzo dużo wyszło pacjentów. W ogóle jak my się dostałyśmy na ten oddział, to było pełne obłożenie, 45 osób, także było roboty mnóstwo, czasami pot leciał po pupie. Natomiast jak już w piątek było, jak już bardzo dużo wyszło ich, no to już był taki luzik, było więcej czasu właśnie na to, żeby porozmawiać z tymi pielęgniarkami i powiem Wam, że tak sobie pomyślałam, że kurczę, no szkoda, że to już koniec, że już muszę iść, że mi się jednak podoba, że to jest jednak to. Już wiecie co, ta sama wdzięczność tych pacjentów, czy sam uśmiech na ich buzi, to jest to. To jest chyba to i mi się wydaje, że to rekompensuje te wszystkie, znaczy no na pewno nie wszystkie, jeszcze dużo pewnie przede mną różnych traumatycznych doznań przeżyć. Ale tak, wychodząc w piątek stamtąd, ja już byłam pewna, że to jest moja droga, idę dobrą drogą, że chcę pomagać tym ludziom, no i że ogarnę się, ogarnę wszystko i dam radę. No takie jest nastawienie na dzień dzisiejszy. Aczkolwiek tydzień też jeszcze był mega, mega ciężki, bo żeby dostać się na te praktyki, to ja musiałam wstawać o 5 rano. Musiałam budzić o 5 rano Kaja, robić dzieciakom śniadanie, wywozić Kaja do przedszkola już dosłownie na samo otwarcie, bo przedszkole było od 6:30, więc my już <clears throat> pod bramą, <laughs> żeby Kaja... Dla niego ten tydzień też był masakryczny, on już pod koniec tygodnia był tak zmęczony, że jak nawet poszłam z nim na judo, to w pewnym momencie położył się na materacu i powiedział: nie ruszam się. Więc musieliśmy szybciej wyjść z judo, taki był przemęczony. Ja tak samo codziennym wstawaniem o 5 i oprócz tego, że wstawałam właśnie o tej 5, organizowałam to wszystko, żeby pójść na te praktyki. Byłam tam przez cały dzień na tych praktykach, wracałam do domu, jakieś zakupy, jakiś obiad dla dzieci, plus do tego jeszcze ta moja praca z tłumaczeniami, plus do tego jeszcze ASMR, plus do tego jeszcze wrzuciłam Wam vloga. I powiem Wam, że po prostu sobotę i niedzielę u mnie to był typowo piżamowy dzień. Dobrze, że padało, było szaro, zimno, bo ja w sobotę i niedzielę w ogóle nawet na chwilę się nie wynurzyłam z piżamy. Oczywiście nie to, że leżałam sobie w piżamie i odpoczywałam, bo nie, bo tak się nie da. Mając dom i dwójkę dzieci tylko na swojej psa, <laughs> tylko na swojej głowie. Ale tak, urzędowałam tylko i wyłącznie w piżamie. Nie byłam totalnie w stanie. Mama próbowała mnie tam wyciągnąć na jakiś festiwal kwiatów. Ja mówię, mamo, daj mi żyć, jakie kwiaty.
Także cieszę się, że ten tydzień już za mną, ale no mi brakuje. Brakuje mi, już tak w poniedziałek sobie pomyślałam, kurczę, no poszłabym jeszcze raz. Organizm na pewno by się przestawił do tego wstawania o 5, też pewnie inaczej bym sobie rozplanowała troszeczkę moje dodatkowe zajęcia, żeby no był gdzieś jeszcze ten czas, żeby troszeczkę odpocząć. Ale jestem mega zadowolona, bardzo mi się podoba i w sumie już nie mogę się doczekać, a jeszcze <laughs> 1,5 roku do licencjatu i wtedy mogę zacząć pracować jako pielęgniarka i jeszcze 2 lata magistra. Boże, przecież ja na emeryturę tego magistra <laughs> zrobię chyba. Czasami mam takie wrażenie. Zwłaszcza jak mnie wszędzie łamie. I stuka, i puka. No dobra, tak chciałam Wam tylko powiedzieć. Opowiedzieć trochę, jak to wygląda z perspektywy ucznia, studenta pielęgniarstwa. Także cały mój stres i strach przed pójściem na te praktyki, cały mój stres i strach przed pobieraniem krwi czy robieniem zastrzyków nie manekinowi, bo jak wiadomo do tej pory w szkole uczą nas wszystko robić na lalkach. Czasami się jakaś pani zgodzi i możemy na sobie nawzajem popróbować, natomiast sadzenie codziennie zastrzyków i pobieranie krwi różnym ludziom to już jest zupełnie co innego i też pierwsze dni to ręka tak, nie wiedziałam, kto się stresuje bardziej przy tym pobieraniu krwi, czy ja, czy pacjent. Chociaż pacjenci raczej byli spokojni, <laughs> raczej, bo jeden pan miał problem, ale to dlatego, że pan miał bardzo słabe żyły, praktycznie ich nie miał, a nawet jak się weszło w żyłę, no to ta krew nie leciała. I to też nie miał problemu z tym, że to my robimy, tylko że trzeba go w różnych miejscach kuć. No ale wiecie, powiem Wam szczerze, tak cicho i na ucho, że faceci chyba gorzej znoszą takie zwykłe pobieranie krwi niż normalnie kobiety. Kobiety były jakoś bardziej, no, odporne, <laughs> mniej się bały. I kombinuję, wiecie co się stało. Nie wiem, czy ja o tym mówiłam, ale chyba nie mówiłam. Chodzi o Thermomix. Popękał mi Thermomix. Cała obudowa mi popęka, znaczy nie cała, w momencie. Tam, gdzie się kielich styka z obudową od tyłu, pod wpływem gorąca, jak robiłam te swoje miotki, zrobiła się pajęczyna na tej obudowie i ona się zrobiła jakby od spodu, jak się palcem dotknie, to jest gładko, a od spodu jest taka pajęczyna. Napisałam do Customer Service, jak się to nazywa? Biuro klienta? Biuro Centrum Pomocy? Wiecie, o co chodzi, nie? Napisałam do nich, wysłałam im zdjęcia, wysłałam im filmik. Tutaj Wam wrzucę, chyba gdzieś jeszcze go mam, bo teraz już nie mogę, ponieważ jest Thermomix zapakowany. I słuchajcie, oni powiedzieli, że okej, że to się nadaje do reklamacji. No, raczej za sprzęt w takiej cenie, żeby on nie spełniał, że tak powiem, swoich funkcji, znaczy spełnia funkcję, ale jak się w nim gotuje ciepłe od ciepła pęka, no to chyba coś nie tak.
No więc wysłali kuriera z kartonem. Całe szczęście, bo tak się zastanawiałam, gdzie ja ten karton po Thermomixie umieściłam. Ale wysłali mi właśnie karton i kurier miał przyjechać do mnie z kartonem. Ja miałam przy nim włożyć ten Thermomix z powrotem do tego kartonu, z powrotem, no włożyć do tego kartonu, który kurier przywiezie i on miał ten karton od razu zabrać. Natomiast dobijał się do mnie w momencie, kiedy ja byłam w szpitalu na praktykach, więc nie miałam telefonu przy sobie, nawet nie wiedziałam, że się dobija, więc zostawił ten karton na poczcie. Odebrałam ten karton z poczty, przyszłam do domu, według wszystkich wskazówek, instrukcji umieściłam ten Thermomix w środku i tak dalej. No i pojechałam wczoraj na pocztę. W środku była też naklejka zwrotna, więc mówię, no spoko, nakleję tą naklejkę zwrotną, po prostu zawiozę na pocztę i tyle. Zawiozłam wczoraj na pocztę i słuchajcie, pani skanowała tą naklejkę, skanowała, nic tam się nie działo, nic nie mogła zrobić, więc kazała mi, żebym skontaktowała się znowu z tym biurem całym. Co oczywiście zrobiłam. Zrobiłam to wczoraj, dzisiaj mamy godzinę już 15. Do tej pory nie mam żadnej odpowiedzi, no mam nadzieję, że w przeciągu kilku dni to zrobią. Ten Thermomix stoi cały czas zamknięty w pudełku. Ja z tym wielkim pudłem latam. No i szczerze mówiąc wkurza mnie, powiem tak, jak stał i na przykład był taki okres, że go w ogóle nie używałam, bo miałam takie zajawki, że używałam go codziennie albo kilka razy dziennie. Potem, wiecie, jakby na chwilę o tym zapomniałam, nie używałam go, nie wiem, załóżmy miesiąc. Potem znowu miałam zajawkę, że go używałam kilka razy dziennie. No a teraz, kiedy mi stoi w tym pudle, no to mam, no tyle przepisów mi akurat pojawia się na Facebookach i wszędzie, że po prostu już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę go używać. <laughs> Także mam nadzieję, że to naprawią w miarę szybko. Teoretycznie mają 5 dni na naprawę, o ile mają wszystkie części. Nie wiem, jak oni chcą naprawić obudowę, no bo to chyba trzeba zmienić całą tą obudowę, nie wiem. No i mam nadzieję, że to będzie w ramach gwarancji, a nie pociągną mnie za naprawę, bo jeżeli mają mnie pociągnąć za naprawę, to ja nie wiem, czy ja chcę to naprawiać. Chociaż zauważyłam, że te pęknięcia pod wpływem ciepła idą dalej. Ta pajęczynka jakby się poszerza, także no. Tyle na temat Thermomixa. A Wam nie pękają Thermomixy? Wiecie co, ja to mam szczęście, bo razem z mamą kupowałyśmy tego samego dnia od tego samego sprzedawcy dwa Thermomixy. No i jej się nic nie dzieje, a mi cały popękał. A też robiła miodek. Także to się nazywa mieć szczęście. Chyba zagram w lotka. Jak widać, Thermomix właśnie wrócił z naprawy. Nie ma śladu. <laughs> Śmiesznie, bo chyba wymienili cały ten przód. Patrzę po tym, bo tutaj mi się ten napis wycierał od czyszczenia, mycia. Już tu kilka literek było zamazanych, a widać, że są czyściutkie, nowiutkie, więc wydaje mi się, że jakby zdjęli tą górną warstwę.
I naprawili tutaj. Super, bardzo się cieszę i muszę przyznać, że naprawa trwała tylko 2 dni. Po dwóch dniach miałam go już z powrotem, także z powrotem mogę już zacząć działać. Pamiętacie, jak jakiś czas temu pokazywałam Wam moje zakupy kosmetyczne? I powiem tak, zużyłam tyle tego toniku i mam wrażenie, że bardzo wysusza mi skórę, także na razie go odstawiamy. Regenerum nie pomaga. Tu mam z Avène, nie pomaga. Mam jakieś uzdrowisko, ampułkę, booster, no trochę lipa. Tutaj mam ta żelka cała, co Wam pokazywałam w ostatnim filmie. Jak widzicie, jest całkiem spore zużycie. Nakładam go dużo, jest miły w momencie nakładania, całkiem przyjemny, ale nie zauważyłam jakichś takich mega nawilżających zdolności. Używałam też tego kremu, już mi się skończył. Miał być taki super hiper, ale na pewno do niego nie wrócę. I tu mam też taki pod oczy. Niby miał być najlepszym kremem, już jak widzicie końcówka, miał być najlepszym kremem pod oczy. No był super, znaczy <laughs> chciałam powiedzieć, no był spoko, szału nie było, zwłaszcza za taką cenę, jaką każą sobie płacić za ten krem. Także jeżeli szukacie dobrego kremu pod oczy i natkniecie się na wizaż czy inne polecajki tego kremu, no to powiem Wam, że szkoda hajsów, bo on jest naprawdę bardzo drogi. Ja miałam taką miniaturkę, bo to było w jakiejś tam seforowej, świątecznej promocji, że dwie takie miniaturki tam kosztowały niewiele, więc cieszę się, że nie kupiłam całego, bo się czaiłam na całe, a jedynie sobie wypróbowałam i na pewno do nich nie wrócę. Natomiast szukam czegoś mega, super, hiper nawilżającego. I tu wchodzicie Wy. Czy ktoś z Was ma jakiś super nawilżacz do buzi? Bo moja buzia ostatnio jest tak mega przesuszona, że szok. Wszystko co dobre szybko się kończy. Niestety, zobaczcie, skończyło się kwitnięcie, ale i tak jestem mega zadowolona, że mi się udało wyhodować kwiatka. Jest to podobno dosyć trudna sprawa i mam nadzieję, że za rok zakwitnie mi jeszcze raz. Był przepiękny biały zapach, znaczy nie, zapach białych <laughs> kwiatów, o w tą stronę, ale nie był tak, jak czytałam w internetach, że trzeba było kwiata wynosić z sypialni, bo nie dało się spać. Nie, ja w ogóle uważam, że nie był intensywny, no ale każdy ma inny nos, ale niestety muszę właśnie uciąć tutaj i już pozbyć się kwiatka. A szkoda, szkoda, człowiek cały rok czeka, albo lat kilka, albo całe życie, bo one nie kwitną tak na hop siup. No a postał ile? Miesiąc czasu się nacieszyłam.
I koniec. Jeszcze tak na koniec, już tak do poduszki, rozpoczęłam czytanie kolejnej książki Lucindy, czyli tej mojej ulubionej autorki. Wszystkie jej książki mnie mega wciągają. No to już tutaj troszeczkę zaczęłam czytać i po prostu nie mogę się od niej oderwać. Bardzo fajna książka, bardzo ciekawa książka. No i dzisiaj z okazji Dnia Dziecka zamówiłam sobie 3 kolejne książki właśnie tej autorki i jedną, która dopiero właśnie dzisiaj wyszła, 1 czerwca miała swoją premierę. No i przypuszczam, że to będzie ostatnia książka tej autorki, bo jak już Wam o niej wspominałam wcześniej, niestety, ale jej się odeszło. I co ja będę czytać? Na pewno sobie znajdę, ale naprawdę polecam Wam gorąco. Teraz zbliżają się wakacje. Jeżeli macie ochotę na fajne czytadło, to polecam Wam książki tej pani. Na pewno 7 sióstr, na pewno Różę, którą Wam pokazywałam. Róża, czego to była? <laughs> Nie pamiętam, czego róża była, ale w poprzednim vlogu, czy 2 vlogi temu Wam pokazywałam tamtą książkę. No i teraz ten Sekret listu, też bardzo fajna książka. Znaczy, no tak się zapowiada, bo, że tak powiem, na razie 1/3 dopiero przeczytałam. No i kochani moi, tak na zakończenie, po pierwsze dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, za wszystkie łapki do góry, za wszystkie komentarze, bardzo miło mi jest Was widzieć, Was czytać. No i co i na koniec jeszcze oczywiście chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Dziecka. Tak, ja cały czas przyjmuję życzenia, przyjmuję prezenty, no bo no Dzień Dziecka to jest Dzień Dziecka, tak? A dziećmi będziemy całe życie. Także wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Widzimy się już za tydzień w kolejnym vlogu. Przesyłam Wam buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Miłego wieczorku. Pa!